Siemanko, tutaj Formacja Fenomen. W tym tak jakby odcinku, czy typie odcinków będziemy przedstawiać traktory naszych ziomków, znajomych i sąsiadów. Teraz wzięliśmy właśnie M F-kę Massey Ferguson dwieście pięćdziesiąt pięć z dziewięćdziesiątego roku. Proszę Państwa, tutaj ma siłowniki z przodu cztery po dwadzieścia pięć kilo razem sto kilo, kochani, to żeby jak pługi się podłączy, to żeby go do góry nie przewinęło. No i co? Światła do, dosyć okrągłe, bardzo ładnie wyprofilowane. Znaczek jak odwrócone Mitsubishi, trzy trójkąciki takie, tylko jakieś takie nie wiadomo co, tu czerwone, tu białe, nie wiadomo o co chodzi, dobra. Dalej o, opony, nominał, oryginał, bieżnik, słuchajcie, sto dziesięć procent w ogóle nieruszane. Tutaj, kurczę, gdzieś tak, gdzie tu powinny być jakieś kołpaki, to są czyste felgi, to pomalowane szprejem na siwo jakoś tak się świeci, nie wiem, fajnie. Co tu dalej, tu coś cieknie, jakiś pompa chyba <laughs> cieknie, bo ja nie wiem, co to jakaś rdza czy co, to jakiś olej chyba, nie wiem na co to jest, dobra. Komin ciepły, bo dopiero chodzone było, kurde, dopiero jeżdżone. Otworzyłbym maskę, ale nie jestem pewny, czy potrafię to zrobić. Ale zaraz spróbuję, chyba w dół się to wciąga. Nie, dobra. O, nie. Dobra, otwieramy teraz tą bardzo ładnie pomalowaną klatkę, kratkę. O, tutaj mamy, dalej jest chłodnica, czyściutka, wszystko wypocowane, filtr powietrza, wszystko działa, wszystko chodzi. Można jeździć, można chodzić, można polu orać, bracie. Nawet jak się ma brudne gacie. Kurde, zobaczcie, jakie opony tutaj są, zdro-, zdrowizna, zdrowizna. Ale słuchajcie, to jest nic. To jest jedyny taki Massey Ferguson, gdzie ma taką skrzynkę doczepioną. Na narzędzia, skórzane fotele, panie. Skóra z węża gada, miękko się siedzi, w zimie zimno, w lecie dupa paruje od gorąca. Normalnie wypucowana jakimiś kremami, świeci się aż, panie. Dobra, tu co wam jeszcze mogę pokazać, no. <laughs> Gaźnik, dobra, tu wszystko działa, ale słuchajcie, takiego kultywatora, byki, nikt nie miał. Z Japonii sprowadzane prosto z Japonii Suzuki! Wszystko to, nikt, nigdzie tego nie ma, nikt takiego nie ma, jestem tego pewien, no. Z tyłu mamy reflektor, prawda, elegancki, prawda, w każdej chwili ja go mogę, o, prawda, włączyć. No, no i kapitalne to jest. Mogę na przykład kamerzystę sobie obświetlić, żeby głupot nie gadał. No, tutaj jak chce się światła na przykład do przyczepy zrobić, to tu się taki kabel przyłącza i normalnie wszystko świeci jak ten cycuś normalnie, złoto. No jeszcze, proszę Państwa, trzeba wspomnieć o tym silniku, który ma czterdzieści siedem i osiem, czterdzieści osiem i siedem konia. Co prawda jeszcze jest alternator, nówka sztuka nieśmigana chiński. Rozrusznik jest nowy, również chiński i działa. No i najważniejsza rzecz, jaką można wspomnieć o tej M F C, to że na blokadzie działa jeszcze wszystko. Można sobie ten, pojeździć po lesie. He. Dobry, słuchajcie, teraz jest moment generalny. M F dwieście pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąty rocznik. Będę go odpalał własnoręcznie, formacja Fenomen. Tutaj się taki siusiek wciska, nie? Pyk! Ręczny jest, no to trzeba go puścić w tym momencie, żeby nie... No. Dobra, teraz tak, cyk, sprzęgiełko. A, jeszcze na ten, na hamulec się naciśnie, żeby to nie było tego, nie? Kluczyk, luz, a, luzik. Luzik, odpalamy, damy radę. A gówno, nie mogę. Coś się spieprzyło. O, panie! Działa dym z komina! Teraz na jedynkę go! A! Czekaj, do góry trzeba podnieść, panie! Do góry trzeba podnieść to Suzuki japońskie coś.
Колбас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Колбасер по пояс голый. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло.
Słuchajcie, powiem tak. Bez ręcznego to i na nizinie z górki spadnie. Dobra, kończymy tą genialną prezentację. Trzymajcie się. Zapraszamy Was następnym razem. Może będzie Polonar, może będzie sześćdziesiątka. I dzisiaj zaczynamy kręcić normalnie nowy teledysk do piosenki Kwarantanna, naszej najnowszej. Yy, piosenka to jest Roses, coś tam Inbark Remix czy coś takiego. Byki, zapraszamy już niedługo. W ten weekend majowy wpuścimy to do internetu. Eee, Dobra, trzeba to zapalić. Kluczyk.
W polu się obrabia ciągle, nigdy nie ma stop. Rolnik musi orać, wirus nie zatrzyma go.